Cześć, nazywam się Marcin Mokrzan i witam Ciebie w 39. odcinku tutorialu JavaScript. Dziś zajmiemy się metodą filter. Metoda filter tworzy nową tablicę zawierającą podzbiór elementów tablicy, na której została wykonana. Funkcja sprawdza każdy element tablicy. Jeżeli funkcja zwróci true, to element jest dodany do nowej tablicy. Natomiast jeśli zostanie zwrócony false, element zostaje odrzucony. Funkcja przyjmuje trzy argumenty, bieżącą wartość oraz dwa opcjonalne. Argument indeksu, czyli bieżącą wartość tablicy, i argument tablicy, na której została wykonana metoda. Przejdźmy teraz do pierwszego przykładu. Zmienna age zawiera tablicę z wiekiem użytkowników. Chcemy, aby w nowej tablicy znalazły się tylko osoby, które mają co najmniej 18 lat. Dlatego wewnątrz metody filter mamy warunek value większe równe 18. Następnie za pomocą console logów wyświetlamy obie tablice i widzimy, że użytkownicy o wieku 16 i 17 lat zostali odfiltrowani. Kolejny przykład to lista owoców. Do naszej listy chcemy dodać tylko te owoce, które zawierają małą literę P. W tym celu wykorzystujemy oczywiście metodę filter. Natomiast wewnątrz metodę includes, która uwzględnia wielkość liter. W naszym przypadku nie ma to znaczenia, ponieważ wszystkie owoce zapisane są małymi literami. Ale jeżeli byłoby inaczej, to warto byłoby użyć metody toLowerCase. Metoda includes szuka, aby określić, czy jeden string może zostać znaleziony wewnątrz drugiego. W naszym przykładzie szukamy owoców, które mają małą literę P. I jak możesz zaobserwować w console logu, jest to jabłko i gruszka. W tym momencie to by było na tyle. Dziękuję Tobie za uwagę. Zapraszam do kolejnych materiałów. A jeżeli ten materiał się Tobie podobał, to daj lajka, kliknij subskrybuj poniżej. Pamiętaj, że to ma znaczenie i do zobaczenia wkrótce.